Co jest przyczyną tego, że nie wchodzisz w Boże przeznaczenie? Co jest głównym, podstawowym powodem, który skutecznie oddziela cię od wypełnienia Bożego planu na twoje życie? Pokrótce werset, list do Rzymian 12:2. Tutaj jest odpowiedź w tym wersecie, a ja zaraz wam ją rozwinę. Ale ten werset mówi tak. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. To jest jeden z takich popularnych przykładów, mniejsza o szczegóły, ale tutaj jest zwrócona uwaga na bardzo ważną kwestię, że aby rozpoznać, jaka jest wola Boża, tutaj tak wola Boża jeszcze, to jest co jest dobre, co jest Bogu przyjemne i co jest doskonałe. Jaka jest wola Boża względem twojego życia, jaka była i jest w dalszym ciągu, bo wola Boża, Boże dary i powołanie jest nieodwołalne i ona była w Bożym sercu jeszcze przed założeniem świata. Więc jaka jest ta konkretna wola Boża na twoje życie, tak jak była konkretna wola Boża na życie Pana Jezusa i On w doskonały sposób wypełnił wolę Bożą. I poszedł na przykład między innymi na krzyż, wyszkolił uczniów i zrobił mnóstwo jeszcze innych rzeczy, ale to wszystko było w woli Bożej. To było Boże pragnienie na temat Jego życia. A teraz jaka jest twoja wola Boża? Żeby ją rozpoznać, jaka ona jest, bo tylko dzięki temu, jeżeli ją rozpoznasz, to będziesz mógł ją zacząć świadomie realizować. Przypadkiem to się nie wydarzy. To się nie dzieje z przypadku i dlatego Biblia tutaj jasno nas instruuje. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża. I teraz, co to znaczy przemieniajcie się przez odnawianie umysłu? Co to znaczy? Tu chodzi o zmianę mentalności, tu chodzi o zmianę sposobu myślenia, tu chodzi o zmianę twoich podświadomych przekonań. To, co jest główną przyczyną tego, że ty nie rozpoznałeś Bożego planu na swoje życie, to są twoje głęboko ukryte w tobie przekonania, które zamiast w kościele być demontowane, bo wiadomo, każdy startuje z różnego pułapu, z reguły z jakichś problemów, później pojawiamy się w kościele i problem polega na tym, że religijność, która wkradła się do kościoła, ona nie pozwala cię wyprowadzić z tych błędnych przekonań, które w konsekwencji prowadzą do tego, albo które w konsekwencji nie pozwalają ci odkryć Bożego planu na swoje życie. W związku z tym, jeżeli nie znasz swojego przeznaczenia, a jesteś kilka lat w kościele, to nawet nie znaczy, że cię tam czegoś nie nauczyli, ale prawdopodobnie cię coś źle nauczyli. Twój umysł, sorry, że tu znowu taki akcent jest, ja wiem, to brzmi no nieciekawie, narzeka na nauczanie w kościele. Jednak moi drodzy, jeżeli nauczanie w kościele nie prowadzi do tego, że rozpoznajesz Boży plan, Boże przeznaczenie na twoje życie, to weź to nauczanie i zrób z nim porządek. Naprawdę, zdystansuj się do tego nauczania.
Pan Jezus mówi, żeby po owocach, po rezultatach szacować rzeczy. W związku z tym, jeżeli coś, co ma przynosić dobre rezultaty, nie przynosi dobrych rezultatów, to to po prostu zmień. Ze względu na co to rozpoznajesz, że trzeba to zmienić? Ze względu na to, że nie przynosi to oczekiwanych rezultatów. W związku z tym twoja przemiana mentalności, sposobu myślenia, ona ma cię w konsekwencji doprowadzić do tego, że ty rozpoznajesz Boży, piękny, wspaniały plan na twoje życie. Że ty zaczynasz nim żyć i zaczynasz w nim funkcjonować. Po prostu zaczynasz go realizować, innymi słowy. Bez rozpoznania konkretnego Bożego planu na twoje życie nie sposób, aby w tym kierunku uderzyć. Po prostu. Nie sposób. Zmiana jest potrzebna z tego, co mówi Słowo Boże w 12 rozdziale listu do Rzymian, w twoim sposobie myślenia. Zastanówcie się nad tym i jeżeli was interesują jakieś praktyczne rozwiązania, praktyczne narzędzia, również ze Słowa Bożego, albo może przede wszystkim ze Słowa Bożego, narzędzia, które pozwolą ci wprowadzić pewne zmiany w twojej mentalności, aby ta mentalność pozwoliła ci zobaczyć to, do czego Bóg cię przeznaczył, to możecie się do nas zgłosić. Skontaktuj się, to dam ci konkretne narzędzia, z których ja skorzystałem, dzięki czemu dla mnie rzeczą oczywistą jest, do czego Bóg mnie powołuje. Ale to nie było takie oczywiste przez wiele lat, dlatego że w chrześcijaństwie doświadczałem niejednokrotnie, wielokrotnie, permanentnie zasypywania tego, do czego Bóg mnie powołał. I te zasypywanie tego, do czego Bóg mnie powołał, tymi różnymi nauczaniami, tymi różnymi naukami, spowodowało to, że równolegle spędzając czas z Bogiem, że doszło do eksplozji tego całego systemu nauczań i mogliście swojego czasu oberwać jakimiś odłamkami tej eksplozji, kiedy to w pewnym momencie już nie wytrzymałem dłużej ciśnienia, jakie Boży Duch tutaj wywoływał we mnie w obliczu tego betonu, tej religijności, która po prostu powoduje to, że człowiek na nowo narodzony, który poznaje Boga, zamiast na 100% wystartować w powołaniu, w przeznaczeniu, to sadzają go w kościele na ławce. Wiadomo, jest ten czas zależności, kiedy trzeba na tej ławce trochę posiedzieć, trochę posłuchać jak najbardziej, ale po tym jeszcze go krępują jego przeznaczenie i te parametry, jakie Bóg w niego włożył, te powołanie i te przeznaczenie, które po prostu nie pasuje do ich światopoglądu, krępują to na rozmaite sposoby. Ja tego doświadczyłem w swoim życiu.